Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Poprzednio odpakowywaliśmy edycję kolekcjonerską Dead Island, edycję, to znaczy Survival Kit. Dzisiaj zajmiemy się częściowo edycją kolekcjonerską Assassin's Creed Revelations. Jak już się zape- jak już zapewne wiecie, trzecia część Assassin's Creed trzy będzie wychodziła również w edycji kolekcjonerskiej, może trochę lepszej niż ta, którą Wam za chwilę zaprezentuję, ponieważ yy, zdarzyło się akurat tak, że ta gra przyszła w uszkodzonym pudełku, pudełko zostało odesłane. Także to jest tylko zawartość bez pudełka, samo pudełko otwierało się po dotknięciu pieczęci, ale szczerze mówiąc nic specjalnego w tej edycji kolekcjonerskiej nie ma, co chciałbym Wam udowodnić. A oto wszystko, co znajduje się w edycji kolekcjonerskiej Assassin's Creed Revelation. Na pierwszy rzut idzie to oto pudełko z grą, na którym widzimy dwóch asasinów. Z tyłu natomiast krótki opis, co będzie się działo w grze, nowe style walki, czyli no jak na asasinów przystało, Made in Europe. No a co znajdziemy w środku pudełka? W środku pudełka znajdziemy instrukcję z online keycode, a z tyłu świstek pozwalający nam na grę w multiplayer. Tutaj natomiast znajdzie, znajdziemy po tej stronie płytkę z grą. Z tyłu natomiast Assassin's Creed soundtrack, płyta inspirowana muzyką z gry. Szczerze powiem, ta ścieżka dźwiękowa naprawdę, naprawdę dobrze im wyszła. Coś nie umiem tutaj tego, o, właśnie teraz wam pokażę. Tak wygląda właśnie płytka. Tu mamy symbol Assassinów. Dobrze. To jest pierwsza część edycji kolekcjonerskiej, czyli standardowe pudełko z grą oraz ścieżką dźwiękową. Drugą częścią edycji kolekcjonerskiej jest taki oto cienki, cienka tekturowa zakładka, w której znajduje się oczywiście płyta z filmem Assassin's Creed Embers. Tak wygląda płytka przedstawiająca naszego głównego bohatera Ezio, stojącego przed kominkiem w swoim przytulnym domu. Film ten opowiada, a właściwie ukazuje ostatnie chwile życia Ezio, także naprawdę warto go sobie oglądnąć. Yy, będzie również konkurs w tym unboxingu, ale najpierw zajmijmy się dokończeniem. Ostatnią częścią edycji kolekcjonerskiej Assassin's Creed Revelation jest ten oto bardzo skromny artbook. Artbook ten jest pokryty taką śliską, yy, takim śliskim, może nie materiałem, tekturą.
Bardzo fajnie się prezentuje, jednak w środku naprawdę nie ma nic w nim specjalnego. Ja to może tak położę, abyście wszystko widzieli. Nie bójcie się, na szczęście w tym artbooku, nie to co w Mass Effectie, nie ma na szczęście żadnych spoilerów kończących grę. Tak zaczyna się też artbook od krótkiego komentarza twórcy, twórców gry. No i zaczynamy tryb single player. No i bardzo ładne szkice koncepcyjne, bardzo ładnie stworzone okolice. Konstantynopol można między innymi odwiedzić w tej oto części gry. Jest co robić, jednym słowem. Jest tego dosyć sporo, jednak i tak wydaje mi się, że ten artbook jest bardzo ubogi w porównaniu do choćby artbooka z Wiedźmina. Mogliby zaopatrzyć, to znaczy stworzyć lepszej jakości artbook. Tu zaczynają się budynki. Tutaj jeszcze trochę okolic. Jeżeli byście się przyjrzeli, tutaj na końcu stołu jest martwy Assasin, siedzący sobie i odpoczywający w spokoju na krześle. Tutaj zaczynają się szkice naszego bohatera. Widzimy, jak dokładnie został on stworzony. Oczywiście również inne stroje. Nie obyłoby się również bez postaci oraz broni z gry. Mieszczanie. No i według mnie najfajniejsza część artbooka, czyli taki oto bardzo ładnie stworzony, jak widzimy, sztylet. I tutaj bronie, czyli moja ulubiona część. No i pozostał również tryb multiplayer. Artbook ten ma w sumie około siedemdziesięciu stron.
Nie jest on jakiś najgrubszy, jednak bardzo fajnie prezentuje się na półce. Może i edycja kolekcjonerska uboga, i tak warto się w nią zaopatrzyć. Jeżeli chodzi o na ten moment, kosztuje ona około stu złotych, czyli o około dwudziestu pięciu do czterdziestu złotych więcej niż edycja podstawowa zawierająca samo pudełko z grą. Oczywiście tylko w edycji kolekcjonerskiej znajdziemy również świstek z kodem do multiplayera. A teraz konkurs. Ponieważ dawno nie było, tamten konkurs został już dawno rozstrzygnięty. W tym konkursie do wygrania będzie film z edycji kolekcjonerskiej Assassin's Creed. W tym oto pudełku to jest dokładnie ten film Assassin's Creed Embers ukazujący ostatnie chwile życia Ezio. Na czym będzie polegał konkurs? Konkurs będzie polegał na naszkicowaniu lub też namalowaniu głównego bohatera Ezio. Yy, wszelkie rysunki proszę przesyłać na adres podany w opisie filmiku. Ja Wam bardzo dziękuję. Filmik, yy, przepraszam, konkurs będzie rozstrzygnięty do trzydziestu jeden dni, jak głosi nasz regulamin. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej. Dzięki wielkie za zobaczenie kolejnego unboxingu. To był unboxing Assassin's Creed Revelations. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.